Witam dzisiaj maturzystów i osoby, które będą zdawały egzamin po ósmej klasie. Takie moje przemyślenia ostatnie, być może przewidywania i ostatnie rady. Jeżeli chodzi o maturę, to ja, ja nie umiem tego wytłumaczyć, ale przyszedł mi do głowy taki temat: wierność idei lub sobie, czy drugiemu człowiekowi. Dlaczego ta wierność? Wiem, że na jednym, na jednej z próbnych matur był temat wierność tradycji, ale to, co ja proponuję, jest zupełnie inne. I można zacząć lub skończyć na przepięknym herbertowskim przesłaniu pana Cogito, czyli bądź wierny, idź. I jakie tutaj utwory proponowałabym? Antygonę, do której jeszcze wrócimy za chwilę, Potop i legendę o świętym Aleksym. Najczęściej jest tak, że jednocześnie bohater jest i wierny jakby sobie, jakiejś idei, ale również to pociąga za sobą bardzo często wierność drugiemu człowiekowi. A wiem, że często tak właśnie skonstruowane są tematy na maturze. I teraz, moi drodzy, naprawdę przeczytajcie przed, no oczywiście zwracam się do tych, którzy nie bardzo lubią Polski i książki, przeczytajcie Antygonę. Nie streszczenie, tylko właśnie Antygonę. Jest krótka i przydaje się do masy tematów. I bardzo was proszę, zwróćcie uwagę na Ismenę. Bo Antygonie to wy wszystko wiecie. Nadaje się do, do buntu, do samotności, do właśnie do wierności, ale Ismena. Rodzina, czy można zmienić zdanie i stosunki właśnie między rodzeństwem. Jeszcze nie było takiego tematu, ale kto wie. I teraz, moi drodzy, temat, który wydaje, dwa tematy, które wydawały mi się bardzo trudne. Z jakimi się zetknęłam, przygotowując innych do matury. Kiedy człowiek staje się bohaterem dla drugiego? I tu kłania się, że tak powiem, właśnie Ismena. W którymś momencie przecież ona zmieniła zdanie i siostra stała się dla niej bohaterką. Można wykorzystać postać Soroki, którego uwielbiam. To jest podwładny żołnierz Kmicica. On uwielbiał swojego pana, dowódcę, i Kmicic ostatecznie stał się wielkim bohaterem Oleńki z tym przepięknym zdaniem na końcu: Jędruś, ran twoich niegodnam całować. Baryka dla Hipolita Wielosławskiego i oczywiście dla całej rodziny i właściwie okolicy Nawłoci.
I doktor Rie stał się bohaterem dla Ramberta. I drugi temat, bardzo trudny, tak mi się wydaje, talent, dar czy przekleństwo. Tam było sformułowanie dar lub przekleństwo. I oczywiście wiecie, że trzeba pisać o dziadach części trzeciej. No wiadomo. Ewentualnie Kordian, bo poeta. I właściwie na tych poetach, o których się, o których nie jest łatwo pisać, moim zdaniem. To nie jest, nawet jeżeli macie wiele tematów z wielkiej improwizacji czy z monologu na górze Mont Blanc, to nie jest łatwo o, o, o tych poetach pisać, o ich wielkości, rozważaniach i tak dalej. Ale jeżeli, no, przy tym temacie musicie zahaczyć o nich, ale nie zapominajcie o Orfeuszu. Też miał talent, o innych talentach, nie tylko poetyckich. I talent ogromny miał Dedal. I tu znowu i trochę dar, i trochę przekleństwo. I dacie sobie z tym radę. I teraz ostatnia uwaga, jak ćwiczyć do matury. Z moich doświadczeń wynika, że mamy dobre rezultaty, kiedy robimy coś takiego. Temat, no znajdziecie wszędzie masę tematów. Temat, jakie utwory wybieramy, jaka by nam pasowała teza. Niekoniecznie cały plan. Zróbcie sobie kilka takich ćwiczeń, zobaczycie, jak to Wam wyjdzie. I teraz uwagi dla ósmych klas. O ile na próbnej maturze była wierność tradycji, to myślę, że tu może być sama tradycja. Potrzebna, niepotrzebna, czy powinniśmy kultywować tradycję? Oczywiście tu byłby pan Tadeusz, który pojawił się już na maturze, ale problem na egzaminie ósmej klasy, ale tu pojawia się problem, jaki inny utwór, jeśli tradycja, no bo macie zawsze odwołać się do dwóch utworów. I proponowałabym tu opowieść wigilijną, dlatego że jednak Boże Narodzenie sprawiło, że wiele osób jest dla siebie lepszych, nawet biedni odczuwają radość i tak dalej, i tak dalej. Takie propozycje. A myślę, że może być przewodnim utworem, mogą być Kamienie na szaniec i tutaj oczywiście przyjaźń lub poświęcenie. I moi drodzy, Uczniowie ósmych klas, nie zapominajcie o Quo Vadis. Ja wiem, że był, ale z Quo Vadis to, moi drodzy, można nie jeden, nie dwa, ale moim zdaniem sto testów ułożyć. I jeszcze taka uwaga na rozszerzenie przychodzi mi do głowy, jeżeli chodzi o maturę oczywiście, przychodzi mi tylko do głowy taki temat, wybór konwencji, a świat przedstawiony. No i oczywiście życzę wszystkim powodzenia. Dziękuję.